Proszę Państwa, czas na, na najważniejszy moment naszej dzisiejszej uroczystości. Po raz dziesiąty rozstrzygnięto konkurs o Laur Konika Morskiego. Konkurs literacki, którego organizatorem jest Klub Literacki. Jury stwierdziło, że na konkurs wpłynęły sześćdziesiąt cztery zestawy wierszy, z czego do udziału w konkursie zakwalifikowano sześćdziesiąt trzy zestawy, dwadzieścia dziewięć w kategorii Słowa pełne morza i trzydzieści cztery w kategorii Życiowe niesmaki. Jeden zestaw nie spełniał niestety warunków regulaminowych. Zacznijmy, tak jak to się czyni przy tych, przy takich okazjach, od końca. Jury postanowiło przyznać wyróżnienia w kategorii
W tej galerii się spotykamy, że ta galeria połączyła artystów plastyków, muzyków, także doskonałych i dzisiaj literatów. To jest właśnie to miejsce sztuki, które kiedy podejmowaliśmy decyzję, żeby coś takiego właśnie powstało w Świnoujściu, że nie jest tego za dużo, to co do tej pory było, że warto zainwestować i warto taką decyzję podjąć, że dzisiaj to spotkanie potwierdza słuszność tamtej decyzji. Bardzo dziękuję tym, którzy się tego podjęli, bo te nadzieje, które pokładaliśmy w nich, zostały tutaj choćby tym dzisiejszym spotkaniem spełnione. Wszystkim Państwu bardzo dziękuję za to wszystko, co tu jest zorganizowane, a literatom z klubu literackiego na Wyspie życzę kolejnych udanych spotkań w kolejnych latach. Nie wiem, czy w tej galerii, czy może w kolejnej, ale na pewno w Świnoujściu.
Pan Przemysław Bąk, muzyk. Gdzieś między hałasem pędzących wściekle aut można usłyszeć muzykę wpadającą w ucho jak szum wiatru. Codziennie w samotności gra wyjątkowy artysta. Nazywają go morzem. Wiatr mu akompaniuje swym pięknym głosem. Morze to muzyk cenny jak skarb. Można go posłuchać tylko z daleka, od gwaru miasta. Zawsze warto stanąć, chociaż na moment, aby posłuchać morza grającego swą muzykę. Świat może poczekać. Wyróżnienie pani Małgorzata Kierat. W górze. Latarnik zaparzył sobie czarną herbatę, jak zawsze o tej porze. Przemył twarz w srebrze łagodnej tafli, owinął wiatr wokół nadgarstka tak naturalnie jak skórzany rzemyk. Pocałował wieczorną gwiazdę, zasnął. Nie powiedział dzisiaj ani słowa. Niczego nie chciał zmienić, naprawić, zbudować od nowa lub przeżyć raz jeszcze. Słyszał bicie własnego serca. Odpowiedź na wszystkie niezadane pytania. Pan Zbigniew Witosławski, Media. Blaskiem po oczach, jazgotem w słów, niech w krew ci wejdzie, niech ci do snów wedrze się wleje jeszcze raz. Wszechwładny bełkot, wiedza dla mas, splątany chaos obrazów słów, niedorozumiejąc niby jasnych słów przekazu, głupiejąc, tępiejąc od tych wiadomości, megasensacyjnych plotek, cudowności, cudaczności, orgiastycznie barwnych fotek, która z którym, który co i kto kogo. Czytam, słucham, patrzę. O!
I tyle naszego, ile za nami, że czas stygnie, bo słońce się odwróciło, a nasze słowa i milczenia trawione osobnymi enzymami. Tylko nocą zdarza się wspólny wers, by rankiem zacisnąć usta hermetycznie w plusk łazienki, w szuranie kapci. Zawikłani niemotą, ani dobrzy, ani źli, za ścianami swojego domu jeszcze się nawinamy w heliotropizm obcowania z ludźmi, by znów za mur powrócić, w suche półmowy, nie rozmowy, dalekie od dawnych dźwięków. I nic się nam nie dzieje, tylko to patrzenie w ekran, zdziwienie i zastanawianie się, na czym polega metamorfoza przejrzałych już ciał i umysłów, których billboardowe wizerunki zza szkła wciąż ekstrawertyczne, piękniejsze, radośniejsze i młodsze o dziesiątki lat od samych siebie.